Cześć, witamy się z Wami w nowym filmiku na kanale Monika i Robert. Idziemy do Kolding Storcenter. Tutaj mamy z tyłu zapakowane dzieci, więc chodźcie z nami, zobaczcie, jak to wygląda. Z Kolding Storcenter wiąże się taka trochę nasza historia, dlatego że jak zakładaliśmy kanał na YouTubie, to oczywiście nie była decyzja podjęta spontanicznie, tylko bardziej przemyślana, wiecie, od dłuższego czasu po prostu zakładałam, że być może powstanie taki kanał, ale za każdym razem brakowało nam jednak trochę odwagi, to coś nam, wiadomo jak jest, nie zrobiliśmy tego. Ale słuchajcie, wiąże się taka sytuacja, bo kiedyś kupiliśmy stary samochód, my zawsze kupujemy używane samochody, to był taki żółty Peugeot Partner. Kupiliśmy go, bo ogólnie był tani i on był żółty, oblepiony cały w takie, słuchajcie, kwiatki. Ogólnie wyglądał dość cringe'owo. Jeździliśmy nim około dwóch lat, więc to był tak, tak naprawdę dość dobry wybór, ale koniec końców musieliśmy się go pozbyć. I słuchajcie, wystawiliśmy go do, nie centralnie na szrot, ale po prostu jakby do handlarza, który on zdecydował, że być może jeszcze sprzeda ten samochód, może ktoś zechce go naprawić. No i się okazało, że właśnie ten nasz samochód,
Został kupiony przez Kolding Storcenter. To była taka specjalna gra, nazywała się Last Man in Stand, jakoś tak, że siedziało pięć osób w tym aucie i ten, kto ostatni wysiadł, to najdłużej wytrzymał siedząc.
tak, więc ten samochód tutaj stał, słuchajcie, właśnie w tym Kolding Storcenter. My jesteśmy tak naprawdę tutaj pierwszy raz. Ja wam gdzieś może tutaj podlinkuję zdjęcie tego samochodu, bo to jest naprawdę dość zabawna historia. I po prostu, jak my zobaczyliśmy na YouTubie ten nasz samochód, to stwierdziliśmy, o nie, no to już jest chyba jakiś znak po prostu, <laughs> żebyśmy zrobili ten kanał, z czego ogólnie jestem bardzo zadowolona i cieszymy się ogólnie, że nas oglądacie i że jakoś tak fajnie nawet to wygląda, fajnie komentujecie, więc no tak to wygląda. Ale sytuacja naprawdę była dość zabawna. Jeszcze pamiętam, jakiś kolega z pracy po prostu gdzieś tam znalazł y, podczas przerwy ten właśnie nasz samochód, a był on naprawdę taki, tak jak widzicie właśnie na tych zdjęciach, on był naprawdę bardzo taki y, specyficzny po prostu.
To w Danii jest bardzo popularna zabawa, nazywa się Gulbil. Gulbil to jest inaczej żółty samochód i chodzi w tym tylko i wyłącznie o to, że osoba, która pierwsza zobaczy żółty samochód, musi klepnąć sąsiada i wygrywa.
Tak, to po prostu klepie.
I kto ma więcej punktów. Jest to naprawdę świetna zabawa, jak jedziecie z dziećmi.
Super zabawa dla dzieci, słuchajcie, bo oni wtedy po prostu zamiast tam gadać, przeszkadzać i stres- dekoncentrować, to po prostu wypatrują gdziekolwiek tego żółtego właśnie pojazdu, żeby się właśnie pobawić.
A najlepiej jest właśnie, jak się jedzie wieczorem z jakiegoś Legolandu, jak wracamy czy coś, bawimy się w Gulbil i nagle piętnaście minut później odwracam się do tyłu, wszyscy śpią.
Tak, bo nie tak naprawdę, jeżeli chodzi o żółte samochody, to chyba jest najmniej ich jeździ po drogach, prawda?
To są bardzo rzadkie. Mhm.
A tutaj wygląda mniej więcej ten Storcenter, tak? Tu może potem wam po-, zobaczymy, jakie tutaj ogólnie można kupić marki. Tutaj właśnie o, Nemic, bardzo znana właśnie duńska marka, bardzo fajne ubranka mają dla dzieci. A tak naprawdę to my tu przyjechaliśmy zobaczyć, jak wyglądają ceny, może coś byśmy kupili, nie wiem. Byliśmy tak naprawdę troszeczkę tutaj ym, przy okazji załatwiania pewnych spraw, dlatego też tak to wygląda. Nie wiem, jakie tutaj są sklepy tak naprawdę.
Tak jak teraz tu jesteśmy, tak nam się właśnie wydaje, że ten nasz samochód, o którym wam opowiadaliśmy, stał właśnie tutaj centralnie, w całym środku tego centrum handlowego.
To właśnie tutaj. Mhm. A, ca a cała kopuła wygląda tak.
Tak nam się wydaje.
Taka, taka dosyć niska kopuła.
Tutaj Robert ogląda zegarki, czyli to, gdzie można wszystko po prostu...
To, to jest standard. Ja nie mogę nosić zegarków. Jeden y, Opel Club. No to kupiłem ci do iPhone'a nowego, który dzisiaj właśnie przyjdzie, bo zamówiliśmy trochę sprzętu dzisiaj. Znaczy zamówiliśmy wcześniej, dzisiaj powinien przyjść.
Tak, ale może to pokażemy na jakimś jednym z filmików po prostu w najbliższym czasie.
No kupiliśmy po prostu. No wygląda to tak, że oryginalny silikon kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, a ładowarka z jakieś sto pięćdziesiąt. Więc moim zdaniem jest to dosyć trochę tak, trochę taniej niż w Polsce, bo w Polsce, jak pamiętam, kosztowało chyba dwadzieścia trzydzieści złotych drożej.
Kupiłeś ładowarkę? To zobaczę, to też jest chyba ogólnie, z tego co ja wiem, duńska firma, więc tak sobie tylko wejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda, co teraz się nosi. Tak naprawdę jeżeli chodzi o Polskę, a Danię, no to ja nie jestem teraz chyba za bardzo w temacie, nie wiem. Wydaje mi się, że są raczej takie podobne y, rzeczy, które są aktualnie w modzie. I ceny na przykład, no przedstawiają się... O, jest po polsku, dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. Dawno, naprawdę dawno nie byłam w Polsce i nie wiem, wydaje mi się, że chyba po prostu jeżeli chodzi o rzeczy, mody, to są bardzo podobne, jak nie taki sam asortyment, ale tego naprawdę nie wiem, więc tak sobie oglądam. Tutaj chłopaki oczywiście tutaj się snują za mną, znudzeni. Ładne te rzeczy teraz są. Ja tam idę bardziej na takie koszulki zobaczyć, bo ja bardziej bym wolała chyba, jakbym miała sobie tutaj coś kupić, to bardziej taką zwykłą, jakiś zwykły t-shirt, ale chociaż nie jestem przekonana, bo ja ogólnie bardziej wolę, o tutaj właśnie takie zwykłe, no osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt, jeżeli chodzi o y, złotówki. No, tak jak mówię, akurat Only sklep to chyba też właśnie w Polsce jest bardzo popularny, a to też jest duński sklep. Nudzisz się?
Nie. Nie.
Także Monika i Robert. Patrzymy, jak to wygląda na przecenach po pięćdziesiąt procent. No idźcie. Patrzę tutaj, kurczę, jakie teraz takie spodnie nawet modne, jak z jakiś z, jakby to był co najmniej sweterek. Ale ciekawa jestem, bo to chyba prześwituje. Tak. Ciekawe, powiem wam. Fajne, fajne rzeczy nawet, ale nie dla mnie. <laughs> Oczywiście nie obejdzie się bez lodów, także idziemy zobaczyć, co tutaj jest.
Co, lody wybieracie?
Ja, de vil ha to ganger tre kula.
Ile kosztują?
pięćdziesiąt siedem koron za trzy gałki.
Zobaczcie, jakie fajne, ciekawe cukierki. Są takie jakieś truskawki po prostu, ala cukierki na słodko. Fajnie to wygląda. Czekamy w kolejce do lodów. My lodów nie jemy. Dzieci nas trochę ponaciągają. Ogólnie to nie chcę dzisiaj jakichś takich zakupów, jeśli chodzi o ubrania, bo tak jak mówię, bardziej wolę kupować online takie rzeczy, ale jeżeli chodzi o kosmetyki, to być może właśnie idę tutaj, bo mam pewne braki, więc mi się wydaje, że... Wow!
No nie poprzewracaj plecaka do tyłu.
O, <laughs> trzeba uważać, bo słuchajcie, mamy tutaj dzieciaczki w plecakach, zobaczcie. Mieliśmy tylko jeden plecak, ale stwierdziliśmy, że weźmiemy też drugi, bo jest to niesamowicie wygodne. Można wszędzie, słuchajcie, wejść z dziećmi, a oni też nie marudzą, bo jak siedzą w tym wózku, to oni jednak się trochę nudzą i zawsze trochę nam płakali, a tutaj po prostu idźcie, idźcie w lody wybierać. A tutaj po prostu siedzi sobie, o, Najka jest bardzo zadowolona, widzi wszystko ładnie, więc jest git. Dobre lody? Dobre?
Mhm.
Ja jest, idę w poszukiwaniu jakichś sklepów po prostu z kosmetykami, bo tak jak mówię, mam pewne braki, potrzebuję po prostu sobie coś dokupić i nie wiem, totalnie nie wiem, jestem trochę zagubiona. Szukam, szukam właśnie y, tych sklepów, ale jakoś nic nie można tutaj właśnie znaleźć. Tutaj o, sklepy z butami. Dużo jest właśnie takich tutaj, o, firma, której zamawiałam kiedyś okulary, zresztą na pewnym filmie właśnie zamówiłam, kupowałam okulary, ale nie polecam, a to może kiedyś wam opowiem dlaczego. Nie da się po prostu tak wszystkiego tutaj ponagrywać, słuchajcie, bo jest naprawdę ogrom tych sklepów, więc tak trochę wam tylko pokazuję. Za mną jest sklep z kosmetykami, słynny Matas właśnie w Danii, także tak to wygląda, chociaż ja dzisiaj bym bardziej wolała wybrać jednak coś innego, bo zależy mi, wiecie, jak to jest Matas, to trochę tak jak jest w Rossmannie, po prostu jest bardzo dużo kosmetyków właśnie rekomendowanych przez tą właśnie firmę. Nie mówię, że one są złe, ale akurat dzisiaj potrzebuję nieco inny asortyment. Ale zobaczę, jak to tutaj wygląda, bo być może właśnie w tych większych miastach ten asortyment jest na pewno dużo, dużo większy. No i tak to wygląda. Kiedyś może nagram taki właśnie odcinek, jeżeli chodzi o kosmetyki w Danii. I to będą na pewno tylko o kosmetykach duńskich. Ale tutaj zobaczcie właśnie za mną jest y, cały asortyment właśnie tych kosmetyków rekomendowanych po prostu przez tą firmę Matas, bo to jest Matas, więc no tak jak jest po prostu zawsze, wiecie jak jest, nie? Ale tutaj widzę też jest sporo rzeczy właśnie innych marek, więc ja idę właśnie powybierać, coś zobaczyć, coś potrzebuję, potrzebuję puder, potrzebuję, no trochę rzeczy potrzebuję. Bardzo fajna duńska firma, Australian Body Care. Nie wiedziałam, że mają takie różowe opakowania, zawsze mieli bardziej takie brązowe, a to chyba jest jakaś po prostu nowa seria. To w zwykłej drogerii właśnie wszystkie te perfumy, nie perfumy właśnie są pozamykane za gablotkami i tutaj o, jest Chanel, ale co chciałam kupić? Ja chciałam akurat wybrać taki mam puder, yy, który kupowałam.
Ja? Słuchajcie, tego się nie spodziewałam, bo się właśnie okazało, że zostałam wyproszona ze sklepu z kamerą, także po, zrobię tak, <laughs> tak, że nagrywam po prostu swoją twarz, nagrywam, wiesz, yy, kosmetyki, ale mnie tutaj niestety, ale wyprosili, więc jestem trochę w szoku.
Naprawdę? Z Matasa? To u nas nakręcimy pod domem. Mhm.
Ja tutaj nic nie kupię, nie?
Pierwszy raz się spotkałem z czymś takim.
Po prostu, bo, bo no dziwna sytuacja, nie?
No nie szanują klientów.
Tak, ja właśnie miałam kupić tutaj, bo mi parę rzeczy się pokończyło, ale nie ten, yy, nie, po prostu nie, nie, nie zrobimy tu zakupów, nie?
Kupimy w Sønderborgu.
Tak.
Tam nie było nigdy problemu.
Naprawdę ładne sweterki, ale stwierdziłam, że jak oni tutaj tak nas wypraszają, wiecie, nie, jedni są pozytywnie nastawieni, a czasami, tak?
Mhm. Nie, to tylko z Matasa wszędzie normalnie jest tak, robię zakupy.
No, ale zazwyczaj tak są bardziej ludzie pozytywnie nastawieni, nie? No tutaj mnie po prostu wygonili ze sklepu.
Mhm.
No, także idę sobie dalej oglądać oczywiście Hummel, to też jest taka znana duńska firma. I powiem wam, chciałam tutaj przyjść, żeby y, po prostu poszperać w innych, na pewno to jest i Zara i inne takie rzeczy, ale póki co jeszcze nic takiego nie widziałam.
No nie ma Zary.
A gdzie te nasze chłopaki idą tam z tyłu?
Ale ja nawet na liście sklepów nie widziałem. Wiesz, tutaj raczej, no, tam chyba w Rosengarten Center jest lepiej.
Tak? Jest coś też dla chłopaków. Co to w ogóle za marka jest?
Chińskie auta.
Tak?
No.
O, pilkowe auta. Ile kosztuje pięćdziesiąt? Chodź, ile po...
Ale powiem ci, myślałem, że te Chińczyki to będą jakieś szajsa. To fajnie wykończone w środku.
No. Tak to wygląda? Kto by się spodziewał, że jeszcze samochody będziemy oglądać dzisiaj? Ładnie wyglądają, no samochód jak samochód.
Wiecie, ile kosztuje w takiej podstawowej konfiguracji? Kosztuje trzysta dwadzieścia tysięcy, a w całej konfiguracji trzysta czterdzieści, a roczny podatek osiemset czterdzieści koron tylko.
Hmm.
To bardzo tanio.
Hmm.
Tanie auto.
Tanie jak na nowe auto, no.
Hmm?
I elektryczne. Europejskie po pół miliona potrafią kosztować.
Po milion, Volvo milion.
Pół milion.
Ty, no fajne jest. Bym siadł z chęcią.
Mhm.
Nie no, podoba mi się.
Chciałam powiedzieć wsiadaj, ale ma nie masz na plecach Aksela.
No właśnie chciałem wsiąść, ale właśnie ten. A jakby było siedmioosobowe, to można będzie pomyśleć. Co myślisz?
To wie, chociaż.
trzysta tysięcy? No?
Ciekawe, jak one się prezentują, jeżeli chodzi o crash testy, nie?
Teraz obejrzeliśmy sobie właśnie chińskie auta. Całkiem ładne. Jestem zaskoczony, szczerze jestem zaskoczony. Nigdy nie widziałem, ich widziałem tylko na ulicy i stwierdziłem, dobra, Chińczyk to Chińczyk.
Bo nie jeździ tego chyba jeszcze zbyt dużo, nie?
Jakiś czas temu jeszcze zastanawialiśmy się, żeby kupić Teslę w konfiguracji siedmioosobowej, ale tak kupić, nie kupić, bo to jednak abonament, tak?
Tak, ale to było naprawdę
Ale, ale te mi się dosyć podobają, ładne auto.
ładne. Zobaczcie, takie modne teraz są te warsztaty ceramiczne, po prostu z takich gotowych odlewów można po prostu sobie malować.
To jest mega fajne.
Banek nawet fajny.
Mhm.
Ładnie to wygląda, nie?
Mhm.
Tutaj ktoś sobie po prostu...
Mhm.
Dobre pranie wisi.
Odlewana bombka gipsowa, ale jaka ciężka, no.
Tak, tak, ja widziałam.
Fajne.
I tutaj zobaczcie, na każdym jest napisana cena i po prostu się wybiera i można sobie pomalować, nie wiem, oszkliwiają to i potem wypalają. O, to jest ciekawe. To. Fajna.
To takie ładne.
Także my wychodzimy, idziemy teraz, szukamy jakiegoś McDonalda, ale to już nie tutaj. Ogólnie nie kupujemy dzieciom takich fast foodów, ale jak jesteśmy gdzieś na wyjeździe, gdzieś idziemy dalej od domu i bierzemy dzieciaki, to nieraz po prostu robimy tam tak po prostu, żeby mieć jakąś frajdę z tego. Nie ma szału. Kiedyś byłam też właśnie, to lubię właśnie iść do Odense, bo w Odense mają bardzo fajny.
Tak, tam jest fajniej.
Tak.
Zdecydowanie.
I też jest Ikea, więc też może kiedyś na pewno pojedziemy do Ikei.
Właśnie. <laughs> Ja nie, ja nie lubię, bardzo nie lubię. Ja nie jestem fanem Ikei, nie lubię tam jeździć.
A ja lubię.
Nie wiem, ca i cały dzień.
Tak więc tutaj będziemy się z wami żegnać. Mam nadzieję, że podobał wam się taki prosty, krótki filmik. Chociaż nie wiem, na ile on mi wyjdzie faktycznie, bo chciałam robić naprawdę du- duże zakupy. Nie duże zakupy. Chciałam robić zakupy kosmetyczne. Kupię sobie te właśnie swoje rzeczy u siebie. Natomiast jeżeli chodzi o resztę jakichś tam ciuchy rzeczy, to zamawia się online. Przynajmniej w mojej sytuacji. Jak ja mam mało dzieci, to wolę online. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do kolejnych filmów na kanale Monika i Robert. Tutaj, o. Hmm. Więc wybrałam się tutaj do sklepu obok nas, zrezygnowałam z robienia zakupów w tym dużym centrum handlowym i teraz jestem w takiej drogerii koło nas. To się nazywa Normal. Zresztą w tamtym centrum handlowym też była ta drogeria, a tutaj po prostu zrobię zakupy sobie po prostu pod domem.